Tak, jeden raz.
Pamiętasz tą trasę? Gdzie to była podróż?
Do Cieszyna.
No jak ci się podobało?
Fajnie było.
Nie pamiętam. Bo jechaliśmy do Cieszyna na przykład. I e, pojechaliśmy do mojego wujka i było fajnie.
Co pamiętasz z tej podróży? Dokąd jechaliście?
Do babci.
Ma miejsca dla pasażerów i niektóre pociągi mają z tyłu i z przodu, żeby jechać do tyłu i przodu.
Pamiętam, że wtedy jechaliśmy do kina.
Jechałam, ale gdy miałam pięć lat.
Wtedy z siostrą wymyśliliśmy raz, że moja siostra otworzy, nie pamiętam co, to co jest zawsze, nie pamiętam co. I my tam zawsze grzebaliśmy i ja miałam coś w kurtce i to mamie dałam. Mama o, zobaczyła, a tam było napisane, nie pamiętam co, ale coś, nie pamiętam co. A potem patrzyliśmy z siostrą na widoki, jak jechaliśmy, ładnie było i się podobało. Potem jak wysiedliśmy, poszliśmy do kina, było ładnie i potem wracaliśmy do domu.
Nad morze.
Jak ta podróż wyglądała? Co ciekawego?
Fajnie.
Co się tam działo? Co pamiętasz?
Mm. Jak znalazłem od mewy piórko.
E, dawno. Chyba mi się tak śniło. Że byłam na stacji i usiadłam do pociągu.
Jechałam na, na, na jakiś no, park, bo nie mamy samochoda i moja mama właśnie myślała, żeby pojechaliśmy sobie na jarmark i pojechałam i było fajnie, była karuzela, było miasto, było jedzenie, były frytki, były rozciągane frytki i było jedzenie.
E, były krzesła. I ciuch mówił ciuch, ciuch.
Jechałam pociągiem i mamą i tatą na plażę i wtedy był bardzo szybki pociąg. No i, no i tam były takie siedzenia. No i, Tam nie wolno jeść, no ani pić. Był, był śnieg i, i był, i ja tam byłam i miałam żelki, bo mama mi kupiła. I, i jeszcze tata z nami pojechał i, i anioła, i aniołka widziałam. Jechałam ekspresem do domu. Jechałam pociągiem i wtedy było fajnie, jak jechałam. No bo ten pociąg taki szybki był. I siedziałam bez zapiętych pasów, tak jak każdy. On był bardzo długi i miał niebieski kolor. I jeszcze tam widziałam pana, który prowadzi pociągiem.
No, jechałem, jak byłem mały.
Na górze wentylatory i z przodu były takie stoliki.
Jechałam do Wrocławia.
Wagony. Jest długi. Nie.